Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Zabieram Was ze sobą na zakupy, a jeżeli nie uda mi się nagrać, to oczywiście podzielę się z Wami, co udało mi się kupić. W T K Maxie kupiłam zwykłe wieszaki na ubrania, ale są po prostu świetne na cieniutkie bluzki czy sukienki, które ześlizgują się z wieszaków. A to są wieszaki welurowe, welurowe. Jeżeli na nich powiesi się bluzkę czy sukienkę, to po prostu ona się nie ześlizguje i nie spada z tego, z takiego wieszaka. Za sześć wieszaków zapłaciłam cztery euro, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, cztery euro, niby z osiem euro przecenione. Te wieszaki też są w Rossmannie i w innych wielu sa-, sklepach. Tak cenowo nie mam pojęcia, jaka jest różnica, czy ta cena jest dobra, czy nie. cztery euro za sześć wieszaków. To jest taki welur. Naprawdę są fajne, oczy są bardzo wygodne, tylko nie można na nich wieszać na przykład ciężkich rzeczy, ciężki jakiś płaszcz czy ciężką kurtkę. One są typowe do leciutkich bluzek, sukienek, do rzeczy, które się ześlizgują i spadają z wieszaków. Pole. Kupiłam też łyżkę, łyżkę z, drze-, z drewna oliwnego, drzewa oliwnego. I ta łyżka jest właśnie do mieszania tych zup. Kupiłam to dzięki jednej z Was, która zwróciła mi uwagę, że za głośno mieszam metalową łyżką. Bardzo ładną łyżkę kupiłam. Była dosyć, dosyć droga w T K Maxie. Kosztowała aż sześć euro. Ale jest ładna. I w T K Maxie kupiłam też patelnię, którą bardzo potrzebuję. Prywatna patelnia moja, kupiona za moje pieniądze w firmie David Barkey. Chyba tak po angielsku będzie. Ma, jest jakby płaty, plastry miodu. Naprawdę powierzchnia tej patelni wydaje się być wysokiej jakości. I zaraz zobaczymy, co tutaj jest. I na wszelkie rodzaje płyty. Indukcyjna, elektryczna, gazowa, ceramiczna, na wszystkie rodzaje płyty. Świetna, świetna patelnia. A ja lubię dobre patelnie. W T K Maxie kosztują te patelnie dużo, dużo taniej niż trzeba było za taką jakość zapłacić w normalnym sklepie. Jak potrzebujecie, to polecam. Nie reklamuję oczywiście T K Maxu, żeby ktoś nie pomyślał.
Zapraszam Was dzisiaj na gotowanie ze mną. Dzisiaj będę gotowała zupę. Zupę z porów i mięsa mielonego z creme fraiche. Zapraszam. Po niemiecku nazywa się ta zupa Kaiserlauchsuppe. Chyba tak. Najważniejsze składniki do tej zupy to jest mięso. To jest tutaj takie mięso ym, mielone, mieszane. Mięso mielone, mieszane, czyli wołowi, wołowina i wieprzowina. Por, bardzo ważny jest por. Ja będę używała tylko jeden por i creme fraiche. Taki lub bio. Czosnek, cebula. Biorę się do pracy. Przekroiłam por wzdłuż, teraz go ładnie wymyję, bo w środku jest dużo piachu i ziemi. Do garnka wrzuciłam na oliwę z oliwek pokrojony czosnek i dodaję mięso mielone. Zobaczcie, jaką mam piękną łyżkę. Łyżka z drewna oliwnego. Do podsmażonego mięsa wrzuciłam pokrojony por i za chwileczkę zaleję bulionem. To się pięknie gotuje. I tak ją zostawię na piętnaście minut, aż będzie wszystko miękkie. I doprawię do smaku. I doprawię do smaku. Do gotującej się zupy dodaję chili. I polski akcent musi być kucharek. Kucharek dodaję teraz do wszystkiego. Do zupy dodałam creme fraiche. I troszkę chili.
I zobaczę, jak smakuje, czy trzeba ją jeszcze doprawić. Zamiast szmelckäse dodałam do zupy plaster sera żółtego.
A co? Trochę kalorii będzie więcej.
Do zupy nie dodałam szmelckäse, sera topionego, ponieważ unikam kalorii. Ile kalorii miałaby ta zupa, kiedy dodałabym jeszcze ten ser topiony? Ale do jednej z talerzy dodałam plaster sera żółtego. Do swojego talerza nie dodałam żadnego sera.
Zupa jest gotowa. Zrobiłam jeszcze grzanki z resztek chleba ze śniadania. Świeca i taki widok. <laughs> Zachmurzone niebo, ale na szczęście jest ciepło. Dzisiaj był taki zielony fartuszek, nowy, bardzo ładny. I biorę się za próbowanie zupy, jak smakuje. Mm-hmm. Może troszkę pieprzu, trochę grzanek i próbujemy. Bardzo dobra, polecam.
A dzisiaj olejowanie moich przesuszonych włosów.
Przygotowałam garnek i do garnka wlewam olej migdałowy, nie za dużo, i olej z oliwek, oliwę z oliwek. I podgrzewam w tym garnku leciutko, żeby była ciepła.
Ciepłą oliwę, absolutnie nie gorącą, nakładam na zwilżone, a właściwie zmoczone ciepłą wodą włosy. Włosy muszą być przed nałożeniem oliwy mokre i na nie nakładam tą cieplutką oliwę. Zawiązuję włosy w ręcznik, w ciepły ręcznik i trzymam dwie godziny w ręczniku. Po dwóch godzinach dwa razy myję włosy szamponem. Włosy są przepiękne, no zupełnie inne. Mają taki blask i taką miękkość po tym oliwieniu, że postanowiłam, że raz w miesiącu będę robiła Będę nakładała taki właśnie olej na włosy. Jest piękna pogoda, ponad trzydzieści stopni, trzydzieści dwa stopnie, więc bardzo ciepło. Postanowiliśmy spędzić ten dzień nad Renem, wypić dobrą kawę i coś leciutkiego zjeść sobie na kolację. Jest bardzo silny wiatr i bardzo, bardzo duszno. Zobaczcie, właśnie dzisiaj olejowałam włosy. Włosy są przepiękne, przynajmniej ja to tak odczuwam. I miękkie, i z połyskiem. Polecam. Mimo tego wiatru jest tutaj pięknie. Zamówiłam dla siebie orężadę truskawkową z lodem. Była naprawdę pyszna. Jako danie główne zamówiliśmy kotlet z indyka z sosem pieczarkowym, a ja dla siebie zamówiłam lasagne. Duży kawał lasagne, ale ta lasagna smakowała mi tak średnio, więcej jej nie zamówię. Na zakończenie dnia pyszna kawa espresso z kulą lodów waniliowych. Pychotka, polecam Wam zrobić coś takiego u siebie w domu. Pycha. I niespodzianka, serwetka z napisem Wie schön, dass du da bist, to znaczy jak pięknie, że tu jesteś. Taka miła niespodzianka. <laughs> Lubię takie serwetki. I wieczorny powrót do domu. Kochani, i żegnam się już z Wami. Dziękuję jeszcze raz za czas, który spędziliście razem ze mną. Zapraszam na następny filmik i cieszę się, że jesteście tutaj ze mną. Pa, pa!